No to zapraszamy Państwa tutaj.
Witamy serdecznie.
Dzień dobry, Polsko!
Witamy serdecznie na obu kanałach.
Jarek, ale ja zapomniałem, zobacz, jaki mam brudny obiektyw, nie?
Włączyłeś ten?
Nagrywanie tak.
Roda?
Tak.
Roda.
Siema, siema!
Siema.
Siema, siema. Witamy was, widzowie, serdecznie do nas.
To nie żadna ściema.
Tak.
Witamy na dwóch kanałach, czyli Benek Radom i Marcinator.
Tak.
Mamy dla was, jak widzicie po tytule, konkurs.
Przepraszam bardzo, czy można wyciszyć telefon?
iPhone?
Ty, ale i w ogóle trzeba wyłączyć ten radio.
A, radio. Witamy z powrotem po małym cięciu.
Próba numer 2.
Próba numer 2, tak.
Jesteśmy ekipą Marcinator, Benek, Radom, Maniak Piro, Czołgista. Mamy dla was coś specjalnego.
Kacpra nie ma z nami, bo jest chory.
Chory, pozdrawiamy go.
Pozdro.
I oddaj scyzoryk.
<laughs> Złodzieju jeden.
Masz 48 godzin.
Tak.
Benek wie, gdzie mieszkasz.
Tak. Tak, już wiem.
Przechodząc do formalnej meritum, tak do formalności, tutaj w tym danym odcinku Benek możesz powiedzieć, zacząć, co mamy dla naszych cudownych widzów.
Meritum. To, co tu widzicie, to będzie konkurs na dwóch kanałach, u Marcina i u mnie.
Są...
Widzicie, to są nagrody. Nie będziemy ich ruszać, bo mogą się obalić.
Dokładnie, może potem będą przebitki bliżej sobie do wygrania, wiesz, już
Tak jest.
Tak, no dokładnie.
jakby teraz jak sobie mówimy, to będą nagrane i będą lecieć w tle, zobaczymy.
Słuchajcie, zasady konkursu.
Jarek wytłumacz.
Słuchajcie, musicie na pewno wejść na Facebooka. Wiadomo, dużo ludzi zna grupę Pyro Gang. Musicie oczywiście na tą grupę wejść, żeby tam być. I także na grupę PIRO Family. Następnie, co? No?
Co?
<laughs>
Na pewno subskrybować
Słuchajcie, musicie zasubskrybować oba kanały.
Marcinator oraz Benek Radom, też to wszystko będzie w opisie, opisane zresztą.
I tak,
Tak jest.
Linki będą do kanałów.
i musicie dać hashtag w komentarzu na YouTubie, jaki? Łączy nas.
Łączy nas pasja.
Tak, łączy nas pasja.
Tak, tak chcemy.
Dzień dobry, witamy na tym kanale. My tu jesteśmy najważniejsi.
Dwa kartony tego poproszę, wpisuję na listę.
A nie chcesz, a nie chcesz cztery?
Co tu się wydarzy?
Nie chcesz cztery?
Tak.
To wezmę cztery kartony.
Inspekcja ruchu drogowego.
Tak? Dobra, dobra.
Słuchajcie.
Słuchajcie, cztery kartony PS5 już niebawem na sklepie.
A czemu ty tą swoją tą złotą schowałeś?
Już niebawem u Szopka.
A bo to...
Wstydzisz się?
Nie no, co ty, pa, ja
Słuchajcie.
Ty wiesz, co to będzie?
Powracając do tego, są
nie, pa.
O kurde, to na bogato.
dwa zestawy do wygrania.
Jeszcze zegarek do tego ja pilnuję.
Cicho, nie przeszkadzaj, wiedźma, wstawaj tu.
U Benka jest ten zestaw numer 1, u
Co? Gdzie masz tą swoją listę?
Opieraj się.
Marcinatora jest zestaw numer 2.
Ale ja mam robić jako dekorację, tak?
Nie,
Musi być hashtag
A ja tam towar
uśmiechaj się.
napisany.
sprzedaję.
A to idź pilnuj towaru, żeby
Będzie to wszystko...
Ja tam towar sprzedaję.
tych czterech kartonów szaka.
Słuchajcie, od momentu udostępnienia filmów macie 2 tygodnie, robimy po prostu, konkurs będzie trwać.
Do końca kwietnia zróbmy. Bo to do końca marca sobie, to akurat 2 tygodnie.
Do końca marca. I słuchajcie, mogą brać osoby także niepełnoletnie, ale oczywiście paczka będzie zweryfikowana, bo będzie wysłana na osobę dorosłą.
No.
Mhm.
Więc mogą brać osoby niepełnoletnie udział. Co jeszcze my możemy wam powiedzieć? No chcemy was zachęcić właśnie, żeby ten... Oczywiście zrobimy losowanie na kanale YouTube, będzie losowanie. Spośród tych hashtagów Zrobimy losowanie, ale poprzez program, który wylosuje zwycięzcę.
Wylosujemy sobie.
Zwycięzców wylosujemy dwóch, no bo nie wiadomo, czy ta pierwsza osoba się odezwie, tak?
Tak.
I po prostu później będzie weryfikacja, no i myślę, że nagrody są zacne jak na początek. Chcemy, żebyście podbudowali oczywiście grupę Pyro Family, bo jest to już w sensie mała grupa, ale chcemy, żeby było...
Już ma ponad 700 osób, to nie taka mała.
Tak? A Pyro Gang ile ma?
Około 2000, ale tam mało się dzieje, bo ja nawet nie zatwierdzam postów i nowych osób.
No, mało się dzieje, bo jesteśmy, no nie unikajmy, jesteśmy mało aktywni ogólnie na Facebooku, ale...
Ale obiecujemy poprawę. Słowo honoru.
Obiecuję, tak, tak. Dlatego...
Będzie więcej filmików, będą, jak to się nam mówi, nie płynnie, tylko...
Co? Będą stawiane posty.
Nie, że będą regularnie dodawane treści na nasze social media, na YouTube'a, na Instagrama, na TikToka.
Związane oczywiście także ze sklepem, ale nie powiemy jakim, bo jeszcze nie wiemy, bo jeszcze czekamy, tak? Bo nie wiadomo, kiedy ten filmik wlatuje.
No nie wiemy, no ale to tam mniejsza, to zobaczycie.
Ale mniejsza o to, tam.
Aktywność będzie fajna.
Fajna. No i także na PIRO Family, nie?
Tak jest.
Z tego co już wiemy, Benek ma bardzo dużo materiałów już nagranych, więc tylko czekajcie i Benio ma dużo.
Dokładnie. A ty nie masz?
Też mam dużo.
Tylko się lenisz, no.
Do tego będą dodane także nowe wlepki, za którymi czekamy oczywiście.
Nie, przyznaję, ostatnio trochę się leniłem.
No i po prostu chcieliśmy was zachęcić, żebyście byli aktywni, dlatego dla was mamy tutaj no dosyć fajne nagrody, bo są zabytkowe TV5 i PS2. Myślę, że jest kosteczki i pirobajery, tak?
Ale też fajne kosteczki, tak? Dragon Melody tutaj od FUNKE, fajne wyrzutnie.
Tak.
Więc myślę, że nagrody niczego sobie. Myślę, że zasady są banalnie proste i każdy będzie w stanie je spełnić, więc...
I oczywiście osoby, które będą na grupach na Facebooku, jak któraś osoba wygra, no to oczywiście będą weryfikowane, tak? Czy ta grupa, czy ta osoba znajduje się na grupie.
Tak.
I pamiętajcie, nie używajcie fake kont.
Bo to też fake konta nie będą działać.
Bo mamy do tego taki fajny programik, który może zweryfikować, czy jest fake konto.
I świeże konta co najmniej muszą mieć <laughs> parę miesięcy.
Tak. Ma być sprawiedliwe po prostu, tak? Nie bądźcie mściwi, po prostu no chciwi, no.
Chciwi też, mściwi oraz chciwi.
No, chciwi, no nie, no wiadomo, nie? No i co?
Wiadomo o co chodzi.
Napiszcie w komentarzu ogólnie, możecie też oprócz hashtagu napisać, co wy o tym sądzicie, czy wam się to podoba i czy będziecie chcieli o wiele więcej takich konkursów.
No.
A my jako ekipa będziemy się starać, żeby było jak najlepiej.
Jak widać, powodzi się, wszyscy mamy
Tak.
<laughs> Tak.
złoto z diamentami, king.
Ale tutaj nie ma
Nie wszyscy, bo
Nie, bo nie
czołgista.
czołgisty.
założyłem, bo gdzieś.
No, nie założył.
Czołgista jeszcze nie jest godzien, musi zrobić parę zadań, ściny i takie tam parę zadań i wtedy otrzyma.
Tak. Ciekawe.
<laughs> A to w kolejnych odcinkach będziemy.
No i...
Otrzymam? No dobra, no poczekaj, może znajdziemy.
Tak?
O!
No i także oglądajcie nasze oba kanały, także social media, TikTok, jeszcze jakie?
Jest blink, blink.
Instagram,
Instagram, no.
Instagram, Facebook.
Facebook.
Facebook, wszystko będziecie mieli po prostu w opisie. Także mój TikTok też tam jest, wszystko znajdziecie. No i co?
Będzie u mnie i u Benka opisane pewnie wszystko ładnie,
Tak.
Tak, dokładnie.
pięknie w tym odcinku.
Pewnie wyświetlamy się tam gdzieś wszędzie na tych TikTokach i na tych Instagramach.
I no, także
Coś jeszcze chcemy dodać na temat konkursu?
Chyba nie.
No co?
Przebitkę zrobimy teraz wam. Jakie są...
Może tylko jeszcze szybko byśmy też jakby co nieco dołożyliśmy od nas, co nieco mamy od FUNKE i co nieco od Fajerwerki Shop, więc też im dziękujemy za dołożenie się do konkursu.
Tak.
tak, każdy dołoży swoją
Dokładnie.
Co?
cegiełkę.
Myślę, że będzie więcej takich konkursów, będzie fajna aktywność, więc zapraszamy do śledzenia naszych social mediów.
Może wspólnie wymyślimy coś jeszcze lepszego, na który mam fajny pomysł, ale to okaże się i będzie też może to niespodzianka.
Okaże się w swoim czasie. Dokładnie tak, więc to by było chyba na tyle.
Dobra.
Żegnamy się z wami.
Dziękuję, że byliście z nami, mordy.
Pamiętajcie, łapkę, subik, dzwoneczek
Zrobimy wam jeszcze przebitkę tego, jakie są.
A i pamiętajcie, żeby dać tą łapkę w górę, to nic nie boli.
i komentarz dla
Tak jest.
I komentarz i oczywiście, no komentarz musi być, bo
zasięgu. Napisać, co nam się podobało, co się nie podobało.
no.
Dokładnie.
Jeżeli chcecie, coś was boli czy coś, możecie też śmiało wyżygać.
A teraz będzie przebitka.
Humans, what have you learned?